Cześć! Fajnie, że wpadliście, bo chcę Wam opowiedzieć jedną historię o bardzo, bardzo, bardzo niegrzecznej dziewczynce, która poszła pewnego dnia do pizzerii. Jeśli chcecie wiedzieć, co było dalej i dlaczego źle się to skończyło, to zostańcie i oglądajcie dalej. Cześć! Za oknem zapadł zmrok. Mamy bardzo niepokojącego gościa. Ja zapaliłam świeczkę, a wszyscy wiecie, co to oznacza. Wcale nie podpalenie firanki, to pora na horrora. A w dzisiejszym odcinku Pory na Horrora mam dla Was najnowszy komiks z uniwersum Five Nights at Freddy's, czyli czwarty schowek od wydawnictwa Feeria. Wydawnictwo Feeria w Polsce wydało już dwa komiksy ze świata z uniwersum Five Nights at Freddy's. Jest to po kolei Zwyrodniali i drugi tom Srebrne Oczy. Czwarty schowek natomiast jest tomem trzecim tej przygody i chociaż możecie ten tom przeczytać osobno, nie znając dwóch poprzednich, to szczerze bardzo mocno polecam zapoznać się z dwoma poprzednimi komiksami ze względu na to, że będzie Wam po prostu łatwiej zrozumieć czwarty schowek, a także spowoduje to, że kiedy zaczniecie oglądać tę recenzję, to nie będziecie zaskoczeni takim strasznym, strasznym spoilerem, który będę musiała powiedzieć na samym początku recenzji ze względu na to, że po prostu tak zaczyna się cały komiks. Z reguły, kiedy opowiadam o jakiejś serii, staram się zrobić taki króciutki wstęp, który przybliży Wam nieco tytuł, uniwersum albo na przykład właśnie serię komiksową. Ale w przypadku Five Nights at Freddy's zrobiłam już dwa filmy, które opowiadają właśnie o tym uniwersum. Jest to odcinek o grach, a także recenzję komiksów, więc pozwolę sobie pominąć nieco ten wstęp ze względu na to, że po prostu nie chcę się nieustannie powtarzać dla osób, które po prostu tu powracają regularnie. To zachęcam Was do obejrzenia tych filmików, gdzie znajdziecie wszystkie informacje, które mogą Was interesować. Natomiast jeżeli nie macie ochoty oglądać i nadrabiać tych filmików, to powiem Wam tylko, że Five Nights at Freddy's to jest gra komputerowa, która zadebiutowała w 2014 roku i okazała się niesamowitym sukcesem. Opowiadała ona, a raczej pozwalała nam przeżyć 5 nocy w pizzerii Freddy'ego. Ale pizzeria Freddy'ego to nie była taka byle jaka pizzeria, ponieważ straszą tam animatroniki, czyli takie ogromne maszyny, które w ciągu dnia stały na scenie w pizzerii i grały piosenki dla odwiedzających, a w nocy schodziły z niej i zdecydowanie nie miały pokojowych zamiarów. Gra ta, chociaż nie była wielce skomplikowana, ani też powiedzmy sobie szczerze najpiękniejsza, odniosła ogromny sukces i dzięki temu mamy okazję obecnie przeczytać książki znajdujące się w uniwersum Five Nights at Freddy's, zagrać w całą serię gier komputerowych, wideo, konsolowych, a także właśnie przeczytać komiksy, tudzież powieści graficzne, jak to się ostatnio modnie mówi. I właśnie książki oraz powieści graficzne z tego świata w Polsce wydaje wydawnictwo Feeria i jeżeli ktoś jest wielkim fanem, to zdecydowanie ma po co sięgnąć. Natomiast dzisiaj pochylimy się nad najnowszym komiksem Czwarty Schowek, który bazuje na powieści pod tym samym tytułem. Przyznam się Wam szczerze, że ja nie miałam okazji jeszcze przeczytać książki, po prostu jej nie nadrobiłam i postanowiłam zrobić taki materiał, w którym opowiem Wam tylko i wyłącznie o komiksie, a być może w przyszłości zrobię materiał, w którym porównam komiks i książkę, co jest lepsze. Ale to będzie w osobnym materiale, a dzisiaj pochylamy się nad komiksem, ponieważ szczerze mówiąc lubię komiksy, ponieważ komiksy pozwalają mi zapoznać się z historią nieco szybciej, nieco bardziej zwięźle i dodatkowo pozwalają mi pooglądać po prostu bardzo fajne obrazki. Zatem o czym opowiada Czwarty Schowek? Ze względu na to, że jest to trzecia część tej serii komiksowej, mamy tutaj do czynienia z sytuacją, w której muszę i ostrzegam zacząć od swego rodzaju spoileru. Dlatego teraz tutaj zobaczycie taki ogromny napis spoiler, ponieważ na pewno dla osób, które nie czytały komiksu Zwyrodniali, to co za chwilę powiem będzie spoilerem, a nie chcę po prostu psuć ludziom zabawy. Tom Zwyrodniali kończy się bardzo dramatyczną sytuacją, w której to John ma okazję obserwować śmierć Charlie, czyli Charlotte, swojej przyjaciółki z dzieciństwa. Ginie ona we wnętrzu animatronika, ale pytanie, czy ginie na pewno, ponieważ na samym końcu John wraz z przyjaciółmi ma okazję obserwować, jak Charlie, cała i zdrowa, podchodzi do pizzerii, aby ponownie się z nimi przywitać. Jednak John czuje i wie, że to nie jest prawdziwa Charlie, że ktoś się pod nią podszywa. I tak właśnie zaczyna się komiks Czwarty Schowek. John jak tylko może próbuje uniknąć kontaktu z tą inną, dziwną Charlie, którą nie uznaje za Charlie, i stara się nie spotykać ze swoimi przyjaciółmi. Jednocześnie dręczą go przemyślenia i wspomnienia z nocy, w której Charlie zginęła, przynajmniej tak jak myślał na jego oczach, a znajomi próbują go nieustannie namówić na spotkanie ze swoją dawną przyjaciółką. Co jakiś czas próbują go namówić na spotkanie, a ostatecznie John też spotyka się z tą Charlie, która według niego nie jest Charlie i ma wątpliwości, czy faktycznie coś mu się zwidziało tamtej nocy, czy Charlie miał okazję przeżyć. Nie ułatwia całej sprawy też fakt, że Charlie twierdzi, że nic nie pamięta z tej nocy i tak naprawdę ciężko zarzucić jej jakieś kłamstwo, bo podejrzewam, że gdyby mnie zeżarł animatronik, to ja bym była absolutnie przerażona i bardzo możliwe, że chciałabym takie wydarzenie wyprzeć. I trudno się w sumie dziewczynie dziwić. I teraz powstaje pytanie, czy to John tamtej nocy postradał wszystkie klepki, a być może ich część, czy to właśnie Charlie nie jest tym, za kogo się podaje. Ale seria Five Nights at Freddy's nie byłaby sobą, gdyby gdzieś tam w tle nie pojawiła się pizzeria. I oczywiście, że jest pizzeria. W mieście otwiera się zupełnie nowy lokal z pizzerią, która jest przeznaczona głównie dla dzieci. I wiecie, no nie żebym was pewnie zaskoczyła tą fabułą, ale dzieci zaczynają znikać. Dlatego też John i jego przyjaciele, pamiętając swoje osobiste doświadczenia niezbyt przyjemne związane z pizzerią Freddy'ego, decydują się odnaleźć dzieci na własną rękę.
Jak się domyślacie, nie kończy się to ostatecznie najlepiej, ale jak się dokładnie skończy, to musicie przeczytać w komiksie. Po przeczytaniu komiksu Czwarty Schowek muszę przyznać, że fabuła w tym komiksie była dla mnie najciekawsza ze wszystkich w serii. Ze względu na to, że mamy tutaj do czynienia już z dorosłymi, dojrzałymi bohaterami, którzy mają do rozwiązania problemy nie tylko i wyłącznie związane z tym, że muszą gdzieś skądś uciec, ale także dręczą ich własne osobiste przeżycia. Każdy z tych postaci trochę stara się ugrać coś innego, a dodatkowo mamy tutaj w sumie dwa wątki: zaginione dzieci i pytanie, czy Charlie jest Charlie, czy być może Charlie jest kimś zupełnie innym. Jednocześnie, chociaż ta fabuła była dla mnie najbardziej angażująca, muszę przyznać, że jest to komiks zdecydowanie dla osób, które lubią te piosenki, które już dobrze znają, ponieważ ponownie mamy tutaj zaginione dzieci, ponownie mamy tajemniczą pizzerię i ponownie mamy animatroniki. I nawet jeżeli próbowałabym Wam kamuflować maksymalnie fabułę, to pewne elementy po raz kolejny, po raz kolejny i jeszcze raz przewijają się już od bardzo wielu serii i tak naprawdę coraz ciężej jest czytelnika zaskoczyć. Na szczęście w przypadku czwartego schowka czytelnika w pewnym stopniu udaje się zaskoczyć na pewnym etapie, ponieważ pojawia się tutaj wątek, którego wcześniej po prostu nie spotkałam i jest on związany trochę ze współczesną technologią. I to mi się akurat podobało. Ale są tutaj też te elementy, które po prostu pojawiają się zawsze i pojawić się muszą ze względu na to, że jest to seria Five Nights at Freddy's, więc gdyby usunąć pewne elementy stamtąd, pewne charakterystyczne elementy, to po prostu przestałaby to być ta seria i podejrzewam, że wiele osób po prostu by po niego nie sięgnęło. Jeśli natomiast chodzi o moje osobiste odczucia, to zaczynam się zastanawiać, czy w kolejnym tomie twórcy będą mnie w stanie zaskoczyć. Tu się jeszcze udało, ale czy się uda w kolejnym tomie? To jest bardzo ważne pytanie, bo chociaż sama seria Five Nights at Freddy's nie boi się sięgania po bardzo momentami absurdalne, magiczne, trochę nie z tego świata rozwiązania, to pytanie, czy nie będzie musiała potem sięgać dosłownie do kosmosu, aby ta seria w ogóle była w stanie być kontynuowana. Bo jeżeli w następnym tomie kosmici zaczną prowadzić pizzerię, to muszę przyznać, że będzie mi już ciężko w to uwierzyć. Ale następnego tomu najprawdopodobniej w przypadku tej serii już nie będzie, ponieważ jest to trylogia. Tak, to jest zamknięta historia, którą w tym momencie już możecie kupić w całości i przeczytać jednocześnie. I myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie ze względu na to, że jeżeli macie te dwa pozostałe tomy, to czytanie tego trzeciego jest po prostu zdecydowanie łatwiejsze, bo ja musiałam sobie po prostu w pewnym momencie przypomnieć pewne wątki i sytuacje z tomu poprzedniego, ze względu na to, że po prostu nie pamiętałam po takim odstępie czasu. To, co natomiast mnie osobiście <laughs> zupełnie nie przekonuje, ale też nie odstręcza na tyle, aby nie sięgnąć po ten komiks, jest to szata graficzna.
Mnie osobiście ten sposób rysowania absolutnie nie kupuje. Nie do końca podoba mi się cieniowanie, które wygląda jak wyciągnięte prosto z Painta, czyli takie najprostszego typu gradienty, które niestety przypominają mi właśnie Painta, albo na przykład tło, które jest zupełnie niewykorzystane, albo też dziwne połączenia kolorów. Mnie to nie przekonuje, ale to jest kwestia indywidualna, każdy lubi nieco inny sposób rysowania i dla mnie na przykład jest to coś nieprzekonującego, ale dla innych osób będzie to po prostu ładne. W przypadku tej trylogii kolejny tom już nie powstanie, ale nic nie stoi absolutnie na przeszkodzie, aby stworzyć kolejną trylogię i myślę, że tak będzie. Nawet jeżeli w tym momencie o tym nie wiemy albo nie przeczytaliśmy, to tak naprawdę franczyza Five Nights at Freddy's jest na tyle silna, żeby doczekać się kolejnej trylogii. Jaka jest natomiast Wasza opinia na temat powieści graficznej, komiksu Czwarty Schowek? Czy podobał się Wam, czy bardziej podobała Wam się książka, czy mieliście okazję czytać, czy dopiero przeczytacie, czy być może dopiero teraz zaopatrzycie się we wszystkie trzy tomy i wtedy przeczytacie, dlatego Was zachęcam do nadrobienia poprzednich filmów. A ja z tego miejsca, szczerze mówiąc, czekam na kolejny komiks ze świata Five Nights at Freddy's, ponieważ jest to bardzo ciekawe uniwersum, nawet jeżeli momentami wchodzi w nieco bardziej absurdalne tory, to wciąż fajnie się czyta, jak animatroniki gonią ludzi. Komentarze są wasze, ja chętnie je przeczytam, natomiast na dzisiaj ja <laughs> bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście tego wieczoru, że mój towarzysz, moja towarzyszka dotrzymała Wam towarzystwa i nie będzie się Wam śnić po nocach. Natomiast jeżeli Wam się podobało, to oczywiście możecie zostawić lajka, suba, dzwoneczka, możecie udostępnić to wideo. Natomiast na dzisiaj ja jeszcze raz bardzo dziękuję za obejrzenie i mam nadzieję, że będziecie mieli okazję przeczytać sobie dzisiaj do poduszki jeszcze coś strasznego i do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Cześć i pa pa! I pamiętajcie, aby wpaść do pizzerii. Czeka tam na Was świetna zabawa. <laughs> Bonusowo, żebyście wiedzieli, zgasiłam świeczkę, więc zasłony są bezpieczne.